No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, tutaj rosły w sezonie canny. Jak widzicie, teraz mam tutaj doniczki, ziemię i wysadzam banany. Już wam pokazuję, jak wyglądają canny. Oczywiście Musa Folia Grande, szaleństwo. Tutaj pozostałe gatunki, niektóre są bardzo małe kłącza, niektórych jest trochę więcej, takich jak Wolfson, Musa Folia Grande, Prezydent tam malutki. Także tak wyglądają. Część już schowałem. Jak widzicie, maurylaski przycięte. One jeszcze będą w gruncie jakieś dwa tygodnie. No bo nie zdążę ich dzisiaj wykopać. Basio jeszcze sobie rośnie w najlepsze. Tam kolejne maurylaski. Tutaj traszek, Trachycarpus fortunei. Zobaczcie, nasionka rosną, ładnie dojrzewają powolutku. Cykasiki jeszcze też na dworze przez te dwa tygodnie będą. Maurylasek Montbeliardi. Eee, Large Seed. Jak widzicie, już kratery wszędzie, banany powykopywałem. O, Xanthosoma teraz idzie do wykopania. Przycięte już Red Ducka. Jedna, druga. E, muselki jeszcze zostają przez dwa tygodnie w gruncie. Wszystkie e, kolokazje, alokazje wykopuję. Tu jak widzicie zostaje e, Borneo Giant. Też przycięta, bo mróz ściął. Tutaj e, kolejna i kolejna. To jest Kalidora. Kalidorę strasznie mróz ściął. Tak z ciekawości. A jeszcze wam pokażę, że brugmansje jeszcze w gruncie. Także jeszcze chwilę potrwa. Brugmansję będę wykopywał później. Gunerka też już kolory jesienne nabrała. Pokażę wam tego Basio największego, który kwitnie. Jedna z największych właśnie kłodzin, która kwitnie u mnie. Bananki takie, wiadomo, że nic z tego nie będzie, niedługo do ścięcia, no ale... O, jeszcze mi tu jedna kanna została Stuttgart do wykopania. Ale co wam chciałem pokazać. Dla tych, co się upierają, że, że Kalidora to Kalidora. Widzieliście tamtą Kalidorę, jak była zmarznięta. A tutaj jest Makroriza. Na tą makrorizę też niektórzy mówią, że to Kalidora. Ja już nie wiem, sam się pogubiłem, ale zobaczcie. Kalidora zmrożona, a makroriza pięknie sobie w najlepsze rośnie, nic sobie z tego nie robi. No i tu Basio, który zakwitł na wiosnę. Jak widzicie, bananki. Bananki wyglądają ładnie. To już moja żona funkię poprzecinała, przygotowane już są do zimowania.
Idziemy jeszcze tutaj trochę na skróty. Jak widzicie, juki sobie rosną w najlepsze. Red Star też jeszcze te dwa tygodnie będzie, dopóki przymrozki nie będą takie minus jeden, to znaczy minus dwa, minus trzy, to one zostają w gruncie. Bardzo ładnie sobie radzą. Jak widzicie, ślicznie wyglądają. No i traszek, facet też wygląda fajnie. O, zobaczcie moje małpie drzewo. Super. Trawki kwitną w najlepsze. No i zakończymy juką rostratą. Pamiętacie, jak przyciąłem na wiosnę, to został taki kawałek juki, także ona ma przyrost z dziesięć centymetrów spokojnie, albo z piętnaście. Tak samo tamta. Fajna taka jeżowa kulka, super wyglądają. No i powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z tej drobnej trawki, którą kiedyś dostałem od mojej siostry. Moja żona ją roz, rozmnożyła na mniejsze i zobaczcie, jak ślicznie wygląda. Naprawdę fajna, fajna trawka i ona nie potrzebuje dużo wody. Radzi sobie doskonale właśnie bez podlewania. No, także to tyle. Trzymajcie się na razie. Cześć.